Willa, cofnij do tyłu.
No.
I tu Rafał powiedział, jakaś sala bankietowa.
Promenada się nazywa. Na górze, na piętrze, a na dole jest sklep spożywczy Horten.
I powiem tak, że
No, wyłącz na chwilę.
tam jest wyłożony kostką, tą polbrukiem.
Tak.
Wjazd bardzo dobry, a tutaj
No tu miasto zabrało tą kostkę, ukradło ją, wywiozło po prostu, zostawiło podbudowę tylko. O, jeszcze tu kawałki kostki widać, że kiedyś była.
ja muszę tym się zainteresować się. Tylko nie wiem, jakiego numer budynku tego jest. Nie widać numeru.
Zaraz zobaczymy. Będziemy jechać z tamtej strony, wyjeżdżać z powrotem do miasta, wracać. To jakiś numer jest pewnie z boku.
To powiem, że tak. Sklep jest bardzo dobry, studio fryzjerskie, jest wszystko, ale że urząd miejski,
No chciał wykończyć tych ludzi, przedsiębiorców, wiesz, chciał ich doprowadzić do bankructwa po prostu. Jeszcze słuchajcie, jeszcze specjalnie to robił, wiecie? Bo jak oni jako jedyni się postawili, a reszta przedsiębiorców płaci łapówki, nie? To chcieli wszystkim pokazać, że nie można z nimi wygrać z urzędem. Nie można się przeciwstawić. Albo płacisz, albo bankrutujesz. A najlepsze jeszcze, o, a tam po drugiej stronie jest taki hotel, taki mini hotel, taki sale, coś takiego, takie noclegownia, nie? To jest kuzyn drugiego urzędnika miejskiego, który po prostu, oni mu tam drogę specjalnie dojazdową. Tu chcieli zamknąć drogę i rozebrać parking, a po drugiej stronie za miejskie pieniądze zbudowali drogę dojazdową, żeby kuzyn urzędnika miejskiego miał super dojazd do swojego hoteliku. Tak się robi.
bo tu trzeba zlikwidować, a tam kuzyna urzędnika trzeba wywyższyć.
Kto ich znajomy, to mu pomagają, a kto ich nie chce im płacić, chcą go zniszczyć, zamknąć, zbankrutował, żeby...
Kto pomaga? Kuzyn dla kuzyna.
Kuzyn dla kuzyna wtedy. Urzędnik pomagał dla swojego kuzyna, tak.
Tak.
No, tak było.
Przypuśćmy tam wujek, czy ciocia prowadzi, czy tam syn, czy brat cioteczny, to a w urzędzie miejskim pracuje może,
Tak. Mhm. Rodzina właśnie pracowała i sobie pomagali.
no to ten napisał pismo, tamten zaszedł do prezydenta Tadeusza Truskolaskiego, Truskolaski piórko wziął, napisał zgodę i możesz budować, zbudujemy tobie drogę dojazdową, wszyściutko tak jak trzeba i będziesz miał, kuzyn będzie miał elegancko.
Kuzyn będzie miał super. Ma super, on ma. Słuchajcie, tam jest super droga, nie?
Dobra, jedziemy.
Jedziemy.
To teraz musimy wyjechać tym wjazdem, co żeśmy wjechali, bo też im tam skomplikowali. Przy okazji zobaczymy numer właśnie, czy jest.
Tylko ja muszę zobaczyć. Nie widać.
Godzina otwarcia. No coś nie widać. Ale to ja ci znajdę w internecie, Krzysiek. Sala bankietowa Promenada, jaki to adres jest. Tam gdzieś kiedyś pisało, to chyba, żeby było śmiesznie, to adres to jest Wiklinowa 10.
Nie widać.
O, tu też jeszcze taki parking rozwalony, więc trzeba ostrożnie jechać. Dobra, to na razie będziemy jechać, także kończę nagrywanie.